Gość Kalejdoskopu.
A jest nim Rafał Śliż, rzecznik prasowy Podkarpackiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w Rzeszowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Naszą rozmowę mogą też Państwo oglądać na radiowym kanale YouTube. Trwają wakacje. Wiele osób planuje urlopowe wyjazdy za granicę. Warto pamiętać o tym, by przed taką podróżą zadbać o wyrobienie Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego EKUZ. Ile trwa takie wyrobienie karty?
Jak ktoś szybko wypełnia wniosek, a jest to jeden z najkrótszych wniosków w Polsce, to myślę, że w ciągu 2-3 minut wypełni wniosek i wyjdzie z kartą.
Do czego uprawnia taka karta EKUZ w razie kłopotów zdrowotnych w krajach unijnych podczas wakacji?
Powiedzmy zatem, czym w ogóle jest ta karta. To jest potwierdzenie tego, że jesteśmy ubezpieczeni w Polsce. Bo w Polsce idziemy z dokumentem tożsamości, podajemy PESEL, w systemie eWUŚ pracownik rejestracji sprawdza i już wiadomo, czy jesteśmy ubezpieczeni, czy nie.
Czy nie świecimy się na czerwono na przykład?
Dokładnie. Mam nadzieję, że na zielono większość osób, ale czasami zdarzają się różne sytuacje, które trzeba później wyjaśniać. Ale za granicą, poza granicami Polski nie ma systemu eWUŚ i tam potwierdzeniem tego ubezpieczenia jest właśnie karta EKUZ, dzięki której jesteśmy traktowani tak jak ubezpieczony mieszkaniec tego kraju Unii, w którym przebywamy. Unii plus kraje EFTA plus Anglia, bo pamiętajmy, że mimo Brexitu Wielka Brytania również honoruje kartę EKUZ.
Ale to nie jest tak, że jeżeli pokażemy tą kartę EKUZ, to nie zapłacimy za wizytę na przykład u lekarza, bo może być tak, że musimy uiścić jakąś opłatę.
I to jest właśnie ten pies pogrzebany, a dzisiaj jest Dzień Czworonogów, warto o tym przypomnieć. Karta EKUZ dotyczy ubezpieczenia w danym kraju, w którym przebywamy. Zatem jeśli ubezpieczony Niemiec dopłaca za pobyt w szpitalu, to my z kartą EKUZ również dopłacimy. Jeśli wystawiana jest tam recepta na Słowacji i ubezpieczony Słowak dopłaca 1 euro do takiej recepty, to my też dopłacimy. Zatem karta EKUZ dotyczy takiego ubezpieczenia, w jakim kraju przebywamy i takich zasad w tym kraju, jakie są tam ustalone.
Czy warto wziąć na przykład rachunek za taką wizytę, za taką receptę i potem ewentualnie już po powrocie do kraju starać się o zwrot kosztów?
Jeśli nasza dopłata dotyczy dopłat, które standardowo obowiązują w danym kraju, to karta EKUZ tego nie zwraca. Nigdy nie zwracała i zwracać nie będzie, bo tak jak wspomniałem, będziemy traktowani tak jak ubezpieczony mieszkaniec w tym kraju, w którym przebywamy. Natomiast zdarza się, że czasami karta EKUZ przez kogoś nie zostanie przehonorowana, nie zostanie uznana. Czasami karta EKUZ traci ważność, a my zapomnimy popatrzeć, więc w takiej sytuacji, jeśli zapłacimy rachunek za pełny koszt leczenia, to faktycznie trzeba te wszystkie rachunki imienne zbierać, zwrócić się do NFZ-u i postaramy się zwrócić te koszty.
Ale mimo tego, o czym pan mówił, to warto taką kartę ze sobą mieć, żeby też w pewnym stopniu czuć się bezpiecznym.
Dokładnie tak. Gdy zdarzy się coś medycznie koniecznego, z czym nie możemy czekać, nie możemy wracać, nie chcemy wracać do kraju, a jednak jest to potrzebne w tym momencie jakieś świadczenie medyczne, to gdy nie będziemy mieli karty EKUZ, to w pierwszej sytuacji lekarz wystawi nam rachunek i ten rachunek trzeba będzie zapłacić. Czasami będzie to 20-30 euro, ale jeśli miałoby to być kilka tysięcy albo kilkadziesiąt tysięcy euro, to w takiej sytuacji Będziemy intensywnie spróbować szukać jakiejś możliwości wyrobienia tej karty. Można poprosić o certyfikat zastępujący kartę EKUZ. I takie coś również będzie w szpitalu honorowane. Ale co to powoduje? Niepotrzebne nerwy i stres, bo tutaj chcielibyśmy jak najszybciej mieć pomoc medyczną, jak najszybciej wrócić na wakacje czy do domu, a tutaj będą nam zaprzątać głowę jakieś formalności, jakieś rachunki, których moglibyśmy uniknąć, mając kartę EKUZ.
Wakacyjne wyjazdy to nie tylko zagraniczne podróże, to także wyjazdy w inne części kraju. Co zrobić w sytuacji, gdy zachorujemy, na przykład gdy jesteśmy kilkaset kilometrów od domu?
Trzeba to rozdzielić na porę dnia, bo gdy jest to zwykły dzień, tak jak w tym momencie, wtorek, godzina 8:20, poradnie podstawowej opieki zdrowotnej już pracują, zatem gdy jesteśmy daleko od domu, a dzieje się coś, z czym nie możemy wrócić do domu, mamy za daleko, nie jest to sprawa, <clears throat> przepraszam, jakaś nagła, natychmiastowa, która by wymagała pobytu w szpitalu czy wzywania karetki, ale jednocześnie jest to sprawa poważna, dotyczy szczególnie małych dzieci, starszych osób, może jakaś biegunka, może jakieś bóle brzucha, może jakiś ból głowy, który nie mija po tabletkach przeciwbólowych. To w takiej zwykłej godzinie możemy zgłosić się do pierwszej lepszej poradni podstawowej opieki zdrowotnej. Jednorazowo każdy lekarz nas w takiej poradni przyjmie.
A jeżeli jest taka sytuacja, że zabraknie nam na przykład leków podczas urlopu, czy też możemy to w jakiś sposób uzupełnić, czy dzwonimy do swojego lekarza, czy też właśnie idziemy do przychodni i prosimy o wypisanie takiej recepty?
Możliwości jest kilka. Teleporady oczywiście istniały, istnieją i będą istnieć. Świetne rozwiązanie właśnie w przypadku chorób przewlekłych, gdy brakuje nam recepty, a nasze leczenie jest ustabilizowane i nie trzeba żadnej diagnostyki. To oczywiście możemy skontaktować się z naszym lekarzem rodzinnym. Jeśli wymagałoby to jednak fizycznej obecności u lekarza albo jakiegoś dodatkowego badania, to lekarz inny podstawowej opieki zdrowotnej gdzieś daleko, do którego się zgłosiliśmy, również ma możliwość wypisania takiej recepty, ale tutaj miejmy na uwadze jedną rzecz, że zdarza się, że niektóre leki są w innym stopniu refundowane, czasem tańsze w sytuacji chorób przewlekłych. No i teraz musimy udowodnić tą chorobę przewlekłą. Jeśli mamy dostęp do internetowego konta pacjenta i mamy tam udokumentowaną informację o naszej chorobie przewlekłej, to możemy jednorazowo tego lekarza, do którego właśnie trafiliśmy, upoważnić. Jeśli nie mamy IKP albo nie ma tam pełnej naszej kompletnej historii leczenia, to warto byłoby wcześniej pomyśleć o jakiejś części naszej dokumentacji medycznej, którą sobie skserujemy. Oczywiście nie cały komplet, ale te najważniejsze, kluczowe informacje, może jakąś informację od lekarza specjalisty, która potwierdza, że mamy chorobę przewlekłą, że przyjmujemy jakiś lek na stałe w jakichś konkretnych dawkach i dzięki czemu możemy mieć lek z dużą zniżką.
Skoro mówimy o lekach, to 41 nowych terapii znalazło się na obowiązującej od dziś nowej liście leków refundowanych. To są 23 terapie w chorobach nieonkologicznych oraz 18 terapii onkologicznych, w tym 7 w chorobach rzadkich. To są również leki stosowane przy cukrzycy u dzieci i młodzieży. Ten wykaz leków tych właśnie refundowanych, tych terapii można znaleźć już na stronach internetowych. Można zasięgnąć informacji.
Oczywiście tak, nawet trzeba, to jest wartościowa informacja, szczególnie dla osób, które przewlekle są chore i które systematycznie przyjmują te leki. Co kwartał taki wykaz jest zmieniany przez Ministerstwo Zdrowia i co kwartał, przepraszam, jest umieszczany oczywiście na stronach internetowych, więc każda zainteresowana osoba może sobie na taki wykaz zerknąć. Jest on bardzo prosto opisany z podziałem na leki T75+, 65+ darmowe dla emerytów, T od 0 do 18, czyli darmowe dla dzieci, osobno dla każdych grup wiekowych i są tam również wszystkie te nowe leki i co ważne, jest tam też informacja o koszcie tego leku, który poniesie pacjent w aptece, bo niektóre leki nierefundowane mogą mieć różne ceny w różnych aptekach, ale te refundowane mają w zdecydowanej większości jednakowe ceny i one są tam dokładnie wypisane.
Czyli warto po prostu na taką listę zaglądać.
Warto, szczególnie właśnie jeśli ktoś planuje jakieś długofalowe leczenie, to może już sobie zerknąć, jaki będzie koszt tego leczenia, jaka jest dopłata, jaki jest koszt też tego leku, jaką część płaci Narodowy Fundusz Zdrowia, jaką pacjent.
I jakie terapie są też już dostępne.
Dokładnie tak, ponieważ każdy z tych leków jest dedykowany konkretnym jednostkom chorobowym i te wszystkie jednostki również tam są wyszczególnione.
W czasie wakacji mamy też więcej czasu, a wtedy można na przykład zdecydować się na zapisanie na badania profilaktyczne, z jakich programów można skorzystać.
Z bardzo szerokiego zakresu programów, ale może mając na uwadze krótki czas dzisiaj na rozmowę, wspomnijmy tylko o jednym. Moje Zdrowie, nowy program stosunkowo niedawno wprowadzony. To chyba jeden z największych programów profilaktycznych do tej pory w historii Polski.
Zastąpił profilaktykę 40+ i obejmuje osoby z większej grupy wiekowej.
Tak, bardzo dużo większej grupy wiekowej, bo od 20 w górę. I co niezmiernie istotne i co niezmiernie cieszy, pokazuje, jaka była potrzeba wprowadzenia takiego programu, ponieważ minęło 2 miesiące z delikatnym hakiem, a 70% osób, które skorzystały już z tego programu, to osoby między 20 a 39 rokiem życia, te, które wcześniej były wykluczone.
Czy trzeba mieć jakieś skierowanie, żeby skorzystać z tego programu Moje Zdrowie, czy też można w internecie wypełnić ankietę i na takie badania pójść?
Skierowanie na początku nie jest potrzebne, zaraz powiem dlaczego nie na początku, bo pierwszą rzeczą jest wypełnienie ankiety. Podobnie jak w profilaktyce 40+, tą ankietę możemy wypełnić albo przez internetowe konto pacjenta, albo jego mobilną wersję Moje IKP, bądź w poradni lekarza rodzinnego. Na początku przez te 2 miesiące 99% osób wypełnia jednak w internecie. Prostsze, wygodniejsze, nie musimy się umawiać do poradni.
Szybko dostępne.
Tak, i możemy to zrobić o dowolnej porze dnia i nocy, nawet o 3 nad ranem, jeśli mamy taką potrzebę.
Gdy wypełnimy tą ankietę, gdy ją zatwierdzimy, lekarz rodzinny bądź personel w podstawowej opiece zdrowotnej ma 30 dni na ocenę tej ankiety, na zerknięcie, na wystawienie skierowania na badania i tutaj skierowanie otrzymujemy. Udajemy się do laboratorium, później z wynikami, gdy są już gotowe, zostajemy zaproszeni do poradni na końcową rozmowę i ewentualne dalsze działania.
Czyli to nie jest tak, że z tymi badaniami zostajemy sami, dostajemy wyniki i tyle.
No i to jest jeden z największych plusów tego programu w porównaniu oczywiście do profilaktyki 40+, ponieważ w profilaktyce 40+ zostawaliśmy z wynikami sami. Mogliśmy je pokazać lekarzowi, ale mogliśmy też schować do kieszeni i nikomu nie pokazywać.
Jeżeli były na przykład niekorzystne dla nas z różnych względów.
No, przypuszczam, że mogło się tak zdarzyć, chociaż nikt tego niestety nie analizował. Natomiast tutaj lekarz rodzinny ma nadzór nad naszymi wynikami badań i podpowie, jeśli coś jest nie w porządku, co możemy z tym zrobić, ale są też w ankiecie pytania dotyczące naszej sytuacji socjalnej, niezmiernie istotne, szczególnie w przypadku czasami kosztów leków, ale również pytania o nasze zdrowie psychiczne. Lekarze podpowiadają, że same wyniki badań to nie jest wszystko. Trzeba jeszcze zapytać, jak się czujemy, czy często jesteśmy przygnębieni, bo to też niezmiernie istotne. No i w ankiecie jest jeszcze kolejna rzecz wyróżniająca ten program, a mianowicie pytania o nasz styl życia, o to, ile się ruszamy, co jemy, czy uprawiamy jakiś sport, bo to jest niezmiernie istotne, gdy mówimy o profilaktyce.
Warto też powiedzieć o podkarpackich inspiracjach zdrowotnych, z czym one są związane.
To nowy projekt Narodowego Funduszu Zdrowia Podkarpackiego, który stara się promować i pokazywać te miejscowości, czasem miasta, czasem gminy, czasem powiaty, których mieszkańcy wyjątkowo dbają o swoje zdrowie. Można zerknąć do lokalnych mediów, zapewne tam się pojawi szczegółowa informacja, będzie też na naszej stronie internetowej, które powiaty, które gminy mają najlepszą skuteczność, jeśli można tak wprost powiedzieć, w konkretnych typach profilaktyki. Mammografii, ostatnio wzięliśmy na tapet cytologię. Okazuje się, że różnice są naprawdę bardzo, bardzo duże, bo są gminy, w których pań zgłasza się około 5-6% tych możliwych do przebadania.
Czyli mało.
Dość mało, ale dość mało w porównaniu do innych gmin, w których skuteczność jest rzędu 50-60%. Czyli są gminy, których mieszkanki wyjątkowo dbają o swoje zdrowie i są też takie, których zdrowie jednak pozostaje na jakimś dalszym planie, niestety.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Rafał Śliż, rzecznik prasowy Podkarpackiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w Rzeszowie.
Dziękuję.